Mój gość, Witold Michałek, ekspert do spraw gospodarki Business Center Club. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, czego pana zdaniem przedsiębiorcy spodziewają się po expose premiera Donalda Tuska?
Znaczy rozumiem, że musimy rozróżnić pomiędzy czego się spodziewamy, a czego oczekujemy.
Tak, zacznijmy od tego, czego się spodziewają.
<laughs> Dlatego, że to, czego się spodziewamy, pewnie nie obejmuje tego wszystkiego, co byśmy chcieli. Natomiast mnie się wydaje, że należy się spodziewać przede wszystkim takich posunięć, które w jakiejś mierze już były sygnalizowane wcześniej, czyli tych takich reform makroekonomicznych jednak, dlatego, że jednak widać, że rząd będzie chciał zrobić pewne reformy długookresowe, a z drugiej strony właśnie prawdopodobnie będą to reformy, które nie będą bezpośrednio dotkliwe tu i teraz.
Jakich na przykład?
Czyli kontynuacja reformy emerytalnej byłaby taką właśnie propozycją, która zacznie działać dopiero za kilka lub kilkanaście lat, jeżeli chodzi o skutki finansowe. Natomiast jeżeli chodzi o rozwiązania prawne, mogłaby już zrobiona być dzisiaj. To znaczy,
Kontynuacja rozumiana jako zrównanie i podniesienie wieku emerytalnego, czy zniesienie przywilejów emerytalnych, na przykład dla służb mundurowych?
tak, niewątpliwie tak. Jedno i drugie. To znaczy oczywiście, jeżeli chodzi o wszystkich obywateli, to rzeczywiście podniesienie i zrównanie tego wieku emerytalnego jest potrzebne. Niewątpliwie mogłoby osiągnąć bardzo dobre skutki finansowe, ale dopiero za kilkanaście lat. Natomiast jeżeli chodzi o te branżowe takie zmiany, to znaczy podniesienie właśnie dla służb mundurowych, objęcie także rolników normalną ochroną emerytalną, ubezpieczeniem emerytalnym, a także włączenie ich do ogólnego systemu podatkowego byłoby też wskazane i sądzę, że w tym kierunku także rząd pójdzie, mimo tego, że jednak PSL może tutaj stwarzać pewne kłopoty.
To tego pan należy się spodziewać, a czego by należało oczekiwać pana zdaniem?
Tego należy się spodziewać, tak.
Zwłaszcza czego przedsiębiorcy by oczekiwali po zapowiedziach
Tak, no, przedsiębiorcy by oczekiwali dwojakiego rodzaju polityki. To znaczy, po pierwsze, no, między innymi to, o czym powiedzieliśmy, to jest polityka także oczekiwana przez przedsiębiorców, dlatego że to stwarza lepszą atmosferę dla prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce i na zewnątrz, wokół Polski, co jest oczywiście bardzo ważne, dlatego że no, wtedy tanieją zobowiązania Polski i tak dalej, i tak dalej. Robi się bardziej ustabilizowane otoczenie. Natomiast jest bardzo ważna ta seria posunięć, które powinny być związane i skierowane bezpośrednio do gospodarki, do przedsiębiorczości, takie jak obniżka kosztów pracy na przykład, która by pomogła poprzez przede wszystkim obniżenie kosztów pozapłacowych pracy, a także poprzez walkę z szarą strefą, znaczy obniżenie kosztów pracy bardzo by pomogło w walce z szarą strefą, która jest bardzo szkodliwa dla prowadzenia działalności gospodarczej, ponieważ
poprzez?
Wskutek tego, że ci, którzy nie są objęci pewnymi obowiązkami, są w ogóle poza systemem, mają o wiele niższe te koszty pracy, eliminują tych wszystkich legalnych przedsiębiorców. To jest naprawdę duża skala. Poza tym oczekiwalibyśmy, że państwo uporządkuje swoje jakby zachowanie gospodarcze, między innymi w ten sposób, że ta olbrzymia strefa zamówień publicznych, która jest w Polsce, w tej chwili częściowo, właściwie w dużej części finansowana przez fundusze Unii Europejskiej, przestałaby tworzyć zatory płacowe, dlatego że sygnały dochodzą od naszych przedsiębiorców, że wiele instytucji państwowych zamawiających pewne usługi czy towary zalega czasowo z wypłatami za te usługi i towary, co jest praprzyczyną zatorów płacowych potem całego łańcuszka przedsiębiorstw. Także tutaj też oczekujemy uporządkowania. Ale to, czego przede wszystkim byśmy oczekiwali, to wznowienia dialogu ze środowiskiem przedsiębiorców jako całością. Nie ma tego dialogu od dobrych paru lat. To
I nie było go za tej kadencji?
nie było. Znaczy, to są wszystko wyrywkowe, gdzieś tam na boku, gdzieś tam incydentalne przypadki.
Rząd chwalił się deregulacją, dwoma ustawami deregulacyjnymi na przykład.
Natomiast tak, oczywiście. I to jest właśnie przypadek takiego elementu, który wychodzi spoza całości jako indywidualny temat. Rzeczywiście podejmuje tego typu przedsięwzięcia. Natomiast oczywiście jest to za mało, nie jest to zinstytucjonalizowane, to znaczy, że nie ma jakiejś formalnej struktury, która by z jednej strony posadziła przedstawicieli rządu, z drugiej strony najważniejszych reprezentantów biznesu, którzy by wyłożyli, czego właśnie oczekują od rządu i do czego są skłonni się zobowiązać, jeżeli chodzi o przyjęcie z drugiej strony jakby zobowiązań.
No i tak już zupełnie na koniec, trawestując pewne powiedzenie, nikt przedsiębiorcom i w ogóle obywatelom tyle nie da, ile premier w expose obieca. W jakie obietnice przedsiębiorcy, mając też doświadczenie ostatnich ubiegłych 4 lat, nie uwierzą, nawet jeśli one padną.
Tak, wydaje mi się, że tutaj najtrudniej byłoby uwierzyć w jakąś porządną zmianę systemu dotyczącą systemu stanowienia prawa. To znaczy, że chodzi o to, że prawo nie jest stanowione, prawo dobrej jakości nie jest stanowione w Polsce. Cały czas są poprawki, cały czas są zmiany i tak dalej, na co bardzo narzekają przedsiębiorcy. Chodzi o to, żeby to zmienić, uporządkować, co wymagałoby bezpośrednich i stałych konsultacji ze środowiskami przedsiębiorców, a tego rząd za bardzo nie chce robić i obietnice podejrzewam, że niewiele dzisiaj zmienią.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia PiN był Witold Michałek, ekspert do spraw gospodarki Business Center Club.
Dziękuję także.